Po reklamie.
Mateusz Opyrchał, bardzo dziękuję za dziś. To była lepsza połowa dnia. Do usłyszenia jutro o 14:00. A teraz czas na fakty o 19:00. Bogdan Zalewski.
Zapraszam serdecznie. Prawna bariera przed dalszą regulacją Odry. Sąd w Warszawie uznał skargi niemieckich i polskich aktywistów ekologicznych. Najstarsza świątynia w Lublinie mogła być zbudowana jeszcze wcześniej. O archeologicznej rewelacji opowie reporter RMF FM. Zajrzymy też na współczesny obiekt sportowy. Stadionowi Narodowemu w Warszawie stuknęło 13 lat. Czy to koniec prac nad regulacją Odry? Wojewódzki Sąd Administracyjny w Warszawie stwierdził, że dotychczasowa modernizacja koryta rzeki była prowadzona nielegalnie. Brakowało decyzji środowiskowych. Chodzi m.in. o budowę ostróg na Odrze w Słubicach, Kostrzynie i Osinowie Dolnym. Więcej na ten temat wie reporterka RMF FM Aneta Łuczkowska. Aneto, co oznacza ten wyrok?
Orzeczenie sądu nie będzie mieć wpływu na pracę przy budowie ostróg na Odrze, bo te zostały już ukończone. Może oznaczać rezygnację z planów dalszej regulacji brzegów rzeki. Skargę do sądu skierowały organizacje ekologiczne z Polski i Niemiec. Wojewódzki Sąd Administracyjny uchylił decyzję Generalnego Dyrektora Ochrony Środowiska oraz Regionalnego Dyrektora Ochrony Środowiska ze Szczecina, zezwalające na prowadzenie prac na rzece. Decyzje wydane tuż po wystąpieniu katastrofy ekologicznej na Odrze. Jak informują Wody Polskie, które prowadziły inwestycje, analizowane są konsekwencje wyroku. Po wyborach nowe władze wód wstrzymały pracę nad regulacją Odry na kolejnych jej odcinkach.
Pachnie sensacją historyczną w Lublinie. Jedna z najstarszych świątyń w mieście, zbudowana na polecenie króla Władysława Jagiełły, może być starsza niż sądzono. Jak mówi Dariusz Kopciowski, wojewódzki konserwator zabytków, mają na to wskazywać wyniki badań w kościele pobrygidkowskim, zbudowanym w latach 1412-26.
Przeprowadzone tutaj badania konserwatorskie, architektoniczne, również archeologiczne, wykazały, że tę datę powstania kościoła trzeba cofnąć nieco. Król Władysław Jagiełło, wyobraźcie sobie, po tej Wiktorii Grunwaldzkiej wraz z orszakiem wjeżdżał do Lublina i zauważył, że w tym miejscu dokładnie stoi kaplica ufundowana przez wdowę Wojciechę. No i powiedział, że tutaj ma powstać kościół, który będzie wotum za tą grunwaldzką Wiktorię.
Konserwator dodaje, że według badaczy część obecnego prezbiterium może być właśnie pierwotną kaplicą wdowy Wojciechy. A kim była wdowa Wojciecha? Zamożną panią, która przekazała miastu swój majątek. 3 łany pola i dom z zabudowaniami, pod warunkiem wybudowania kaplicy.
Sport w faktach RMF FM.
Znów dwóch Polaków w barwach Barcelony ma zagrać w spotkaniu ostatniej kolejki Ligi Mistrzów z Atalantą Bergamo. Po zapowiedziach trenera Hansiego Flicka kibice spodziewają się w składzie i Roberta Lewandowskiego, i Wojciecha Szczęsnego.
O pozycję Szczęsnego w Dumie Katalonii dziennikarza Canal Plus Sport Rafała Dębińskiego zapytał Cezary Dziwiszek z redakcji sportowej RMF FM.
To dobra passa pana zdaniem Wojciecha Szczęsnego, dobry okres i układ meczów, że akurat gra, czy szansa na to, żeby zostać tym pierwszym bramkarzem?
No to zależy od tego, jak będzie się spisywał, prawda? Więc to będzie kwestia kluczowa i tutaj Hansi Flick pewnie oceni później, kto będzie tym numerem jeden. Natomiast widzę też taką tendencję, że w coraz większej liczbie klubów niektórzy trenerzy w ogóle odchodzą od tego, by mieć bramkarza numer jeden. Myślę, że Wojtek Szczęsny powinien się cieszyć z każdego meczu, który gra, bo sam ma świadomość, że to jest coś, co nie mogło się wydarzyć, bo on już karierę zakończył, a jednak się wydarzyło. Widać, że to jest też wyjątkowe szczęście.
Całą rozmowę z Rafałem Dębińskim polecamy na rmf24.pl. A spotkanie Barcelony z Atalantą rozpocznie się o 21:00, podobnie zresztą jak 17 pozostałych meczów w ostatniej kolejce Ligi Mistrzów. Dokładnie 13 lat temu otwarty został Stadion Narodowy w Warszawie. Ten największy stadion piłkarski w Polsce został oddany do użytku 29 stycznia 2012 roku przed Mistrzostwami Euro. Reporter RMF FM Michał Dobrołowicz rozmawiał z mieszkańcami Warszawy na błoniach Stadionu Narodowego.
Gdy patrzycie na Stadion Narodowy, to o czym myślicie?
O reprezentacji Polski. Polska-Niemcy.
Jest bardzo ładny. Uważam, że to była bardzo trafiona inwestycja i jest tutaj chlubą.
Ile masz lat?
14.
Czyli jesteś o rok starszy, dokładnie od stadionu.
Dokładnie od stadionu. Bardzo mi się podoba. Bardzo fajna architektura.
Gdybyśmy wyobrazili sobie, że tego stadionu nie ma teraz, to jakby to wyglądało?
Co by mogło tam być? No może takie targowisko, bo to jakaś historia Warszawy.
Stadion dziesięciolecia.
Dokładnie.
Raz byliśmy na meczu z Czechami.
Co zapamiętali państwo?
Bardzo dużo ludzi, <laughs> kibiców. Ale wrażenie zrobił stadion na pewno.
No, ludzi mieści mrowie PG Narodowy. Na stadion może przybyć ponad 59 tysięcy kibiców. O 20 w faktach usłyszycie o rockowej grupie, która na koncerty ściągała całe stadiony fanów. Za godzinę Black Sabbath w RMF FM.
Radio, muzyka, fakty. RMF FM.
A u nas gwiazdy ze świata muzyki, które stadiony takie jak Narodowy wyprzedają. 5803 notowanie poplisty to właśnie startuje w RMF-ie Maciek Rybak. Dobry wieczór. Coldplay. No oni na Wembley będą grać w wakacje. I to nie raz. Tak, to jest ten kaliber gwiazdy. Dziś 10. miejsce. We Pray w RMF FM.